Siemano widzowie, mamy dzisiaj czwartek, godzina dziewiąta osiem, za pięćdziesiąt dwie minuty ważenie. No jak wszyscy dobrze wiecie, walczę jutro. No tak to się wydarzyło, że walczę, wskakuję na zastępstwo za Krychę, walczę z Saszą. I co, strasznie chce mi się jeść i pić, waga jest gotowa na ten moment. Waga techniczna będzie o godzinie dziesiątej, a to taka cała ceremonia o godzinie osiemnastej. No i jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda te moje czterdzieści osiem godzin walki, chociaż teraz to już jest chyba tam ponad trzydzieści, to zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No i w momencie, jak wy to oglądacie, to już jest wiadomo, czy wygrałem, czy przegrałem, ale napiszcie komentarz, Bocian, jesteśmy z tobą. Jedziemy. Szybkie przygotowania, walka z doskoku. E, wróciłem z wakacji, zadzwonił telefon, miałem chyba piętnaście dni na przygotowanie. No Sasza był w całym, po całym obozie, także będzie ciężka walka. Ehm, no ale co? Trzeba próbować. Siemanko, witam w mojej kuchni. Za dwadzieścia osiem minut ważenia, a za dwadzieścia dziewięć minut wypiję to. Wypiję dwa takie kokosowe. Soczek pomidorowy. Żelki. A i tam jakieś pierdoły. Śmieszne uczucie generalnie, widzowie, bo ja mieszkam pięć minut autem stąd i nie czuję tego całego stresu, że przyjeżdżam w nowe miejsce dzień wcześniej, jakieś stresy, strachy. Spałem sobie w moim łóżeczku, wstałem, idę teraz na ważenie, po ważeniu wracam do domu, potem jadę tu znowu e, na media trening, po media treningu jadę do domu spać, w sensie po ważeniu, tym takim już oficjalnym. E, no i co, przyjeżdżam tu w piątek rano, w międzyczasie też gibnę się do domu na obiad, w sensie jutro. E, no i co, po walce tak samo, wracam do domu i to będzie najlepsze, bo w, ja zawsze mam jakieś połamane nogi, jakieś poździerane stopy, wiecie, strasznie mnie boli, na, jak mi w sobotę wchodzi ten ból z rana, a trzeba z tego hotelu się zawsze wymeldowywać do jedenastej, a wiecie, te noce to tam są ciężkie, więc i skacowany, i poobijany, do tego auta, trzy godziny trasy na Wrocław, a teraz po walce, po gali od razu do domku, budzę się we własnym łóżku, będę mógł gnić do piętnastej. Dobrze, że w tym hotelu nie mieszkam, bo do, z windy do pokoju mamy dwie minuty drogi.
Tam daleko się idzie.
Powinien być taki...
Tam daleko i jeszcze dalej. Tak wygląda nasz pokój. O, znaczy w sumie to Dawida. Tutaj od chłopaków z W K dziki. I tutaj też dziki. Także dużo dzików. No i tu dwa dziki, jeden i drugi.
Tu jest taka waga, my o tym nie wiedzieliśmy. Stanąłem sobie tak leję na nią i pokazała siedemdziesiąt dziewięć i pół. Ale ona musi kłamać, nie ma opcji. A jak się zaraz na dole okaże, że moja, moja waga i waga Karakana kłamały, no to będzie kurwa lipa. Jakby to się okazało prawdą, a ja już nie mam śliny, to nie wiem, z czego to zrzucę.
To co, no się tak. Dawid.
siedem siedem
siedemdziesiąt siedem czterysta. Dawid.
osiemset, dobra. Kurwa, niedobre to elektrolit. Dobra, słuchajcie historii. Wchodzę na wagę. Patrzę siedem siedem cztery. I mi się coś ujebało w głowie. Nie wiem dlaczego, że tam powinno być siedem sześć, siedem sześć, siedem sześć sześćset. Ja mówię, kurwa, wagi nie mam. I schodzę taki wkurwiony, a sędzia Jarosz mówi, co ty, co ty mówisz, przecież masz wagę. dwieście gramów zapasu masz. Ja mówię, jak to? No siedem siedem czterysta. Ja mówię, ty, bez kitu. Już tutaj za duże odwodnienie i, i mózg nie pracuje. Dobra, idziemy jeść i pić. Yy, zobaczcie, jaka króciut, jaki wielki ekran i jaka króciutka droga do oktagonu. Zwykle to, zwykle to rampa była dwa razy dłuższa, potem się jeszcze szło i szło.
No bez kitu, tak się...
Potem dopiero jeszcze sędzi, sędziego się mijało, a tu będzie wyjście, dwadzieścia sekund i jesteśmy w klatce.
A może stary bezpośrednio stąd do oktagonu zrobią?
Sprint wale, nie?
No praktycznie droga się kończy metr przed oktagonem, no półtora.
Witam serdecznie.
E, na kod FAME trzydzieści procent zniżki.
Ja to tu stał.
No.
Ja na przykład się czuję, nie?
Ale jest mniejszy chyba.
Nie, ja go montował.
Ale oktagon jest mniejszy?
Ej, wiesz, bez kitu.
Nie, po prostu jest większy przeciwnik, tak?
Ej, tu, tu, tu sobie pracuj, tu luźno. I teraz staraj się już od razu uciec tam. Jak mnie złapie.
Widzowie, jest godzina siedemnasta czterdzieści. Jesteśmy w piwnicy. A, nie ma tu zasięgu?
Nie ma to zasięgu.
Nie ma. E, za dwadzieścia minut zaczyna się media trening. Mam szatnię z Koro i Darole. Także ja nie, ale przeciwnicy będą.
A jesteś w strachu?
Duszno tu, bo ciśnienia dostałem.
No, wentylacji tu nie ma chyba. Proszę włączyć.
Zapraszamy na scenę jego przeciwnika, który wskakiwał do rozpiski tej gali na ostatniej prostej. Dawid Malczyński! Dyspozycja nie miał zbyt wiele czasu na przygotowanie się do tej walki. Wskakiwał za kontuzjowanego Krystiana.
Dobra, my już po media treningu i ważeniu. Jakie odczucia? Odczucia wyglądają tak, że no nie czułem tej pewności siebie znowu patrząc mu w oczy. W sensie czułem mega spokój, a za chwilę on tak gada, krzyczy, więc nie wiem, czy to jest do końca szczere. Ja czuję się dobrze, jutro idę dać siebie dwieście procent. Teraz już jestem trochę zmęczony, no bo takie eventy też męczą. E, No i co? No i lecimy jutro, nie? No i przede wszystkim chciałem podziękować wszystkim wrocławskim fanom, którzy krzyczeli na moje nazwisko. Naprawdę łezka się zakręciła wokół. Było super. I co, jutro, jutro postaram się wam zrewanżować, wygrywając walkę. Siemaneczko, jest dzień walki, godzina czternasta, to już dziś za sześć godzin. Mm, no co, stresik już się pojawia, tak naprawdę obudziłem się o ósmej rano, zestresowany, ale nie mylmy tego z psycha sitting, bo to nie jest to, co wtedy miałem z Polakiem. Jak ktoś z was walczy lub trenuje, to powinien wiedzieć, o co chodzi, to jest taki dobry stres, chociaż wolałbym, żeby go nie było w ogóle. Yy, no i co? Niedługo, za dwadzieścia minut jadę do domu zjeść obiad. O piętnastej mam sesję z psychologiem, ostatnią. szesnasta godzina wyjeżdżamy na halę. dwudziesta dwadzieścia walka. I co? I, i wakacje.
Ale ten idealnie to został. Nie? Kuba.
Fajnie. O, dziesięć sekund zostało, dobra. Podjechałem. Chciałbym, żeby już była walka teraz, a nie za dwie godziny. No, powiem, że lekki stres zaczął się pojawiać. Dobrze, że walka jest za dwie i pół godziny, a nie za sześć, bo nie wiem, jakby to było. Się ten stamtąd to puściło.
Słuchaj, ty się stresujesz, tak? Normalne. Pomyśl sobie, co on kurwa ma w głowie.
Właśnie nie, bo ten stres to ja miałem kurwa tam na tych badaniach.
Jak kan podany?
No wiesz, czternaście dni, więc...
Aha, na, na samym fizie tylko.
Tak, tak, zastępstwo, więc tyle co mogłem, to zrobiłem.
Coś trenowałeś, czy wcześniej tak?
Mm, od, od stycznia do kwietnia tak, a od kwietnia tak, wakacje już bardziej, nie?
A jak jest inteligentny, to on, on się z zanim przeciw. Przeciw jest więcej przy
Szeroko, szeroko palce.
Sarcie.
Nie, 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 czekam w szatni, miał coś przynieść. Gdzie?
Nie, nawet nie widziałem. Nie, jest dobrze, jest dobrze. Był to jak przyszedłem na halę i pierwsze co miałem takiego związanego właśnie z, z tym dniem, to były te badania, wiesz, to ten na palec, nie? To wtedy usiadłem, kurwa, tak się zgrzałem, gdzie mnie zawsze łapią na, na tejpach i na oklejaniu mnie łapie najbardziej. I wiesz, siadam i... To ja. I, i, i ta lekarka mi...
Gdzie on to gdzieś na górę?
Dzięki. I ta lekarka mnie sprawdza i pyta się, co denerwujesz się? A ja, no. On. Ale
Ej, przymierzałeś to w ogóle? Przymierzałeś?
Nie. M G będą.
Dzięki.
I feel the blood creeping up from the heathens.
Kurwa,
Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood, my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold.
I możesz I uciekać do twojej prawej strony.
Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart, or I could go heal 'em.
Do przodu i prawa. I nie ma się, nie stój w miejscu.
Don't believe in fate, don't believe in ceilings.
Nie ma, cały czas ruch.
I just need a taste, and my mind starts peeling.
Druga ręka, wszystko.
I don't pace myself, I grind on healing. I just want change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Oddycha, głęboko, spokojnie, rozluźnij.
I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times.
Pół godziny.
Przed bramkę i chodź za mną.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Wszystko jest dokładnie.
Słuchaj, Rudy też pizdę dostawał.
Ja też przegrałem, kurwa.
Ja też kurwa kurwa dostałem. Słuchaj, kurwa, byłeś przygotowany, kurwa.
Tutaj żadne ma.
Ty, a ty jak żebra czujesz coś?
Nie, ja w to czułem, jak przez to, to nie czułem. Dobra, no stary, no zdarza się, kurwa, no to. Najlepszym się zdarza, to kurwa. Myślę, że przegrałem, bo byłem kurde, tak przygotowany.
Fizycznie. On by, Dwa lata widać, że kurwa.